Bartas, odnoszę wrażenie, że po tej małej bramce w zasadzie możemy skończyć, bo wszystko już się widzieliśmy.
<laughs> Jeszcze wszystkiego nie widzieliście.
Kręcenie? Ulala, no to ja lubię, ja lubię. trzy, dwa, jeden. jeden, dwa, ma być szybkie tempo, trzy. dziewięć, podoba mi się, nie ma ziewania, dziesięć, nie ma spania. Lubelski taniec, dziewiętnaście, dwadzieścia, rusza pazernie.
Uff.
Ale poszedł na trybuny, ale poszedł pazernie, Bartas, pazernie.
Nienaganna praca rąk.
No brawo! No Bartek, brawo! Bartek, tutaj krąży taki duch perły nad stadionem.
Powiem tak, ostatni raz tak wracałem z wesela swojego.
Aha, ze swojego!